Cześć, jest dzisiaj z nami projektor ETOE Seal Pro. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Żeby tradycji stało się zadość, Instagram na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia stestowanych przeze mnie telefonów z projektorów. Nie to pierwsze tego typu urządzenie, które zagościło na moim kanale. Fajne, ciekawe. Przyznam się szczerze, że troszeczkę się bałem, nie będę ukrywał, nie jestem tutaj żadnym specjalistą ani ekspertem, ale chciałem spróbować, jak dostałem taką propozycję. No bo dlaczego nie? To jest coś, co może się przydać. To jest fajny projektor przenośny, zdecydowanie przenośny, wskazuje na to jego budowa, ale też prosty w obsłudze, prosty w obsłudze i naprawdę wyświetlający bardzo fajny obraz. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, dlatego że ja już, tak jak mówię, poużywałem, ponagrywałem to, jak się coś wyświetla na tym projektorze. No ale teraz, żeby tradycji stało się zadość, no to na początku trzeba rozpakować pudełko. Aha, cena tysiąc pięćset złotych, okolice tysiąca pięciuset złotych, jakby co to linki znajdziecie w opisie pod filmem. No i jedziemy z tym pudełkiem, wielkie pudło. A w pudełku, o, tak to wygląda. Zobaczcie, tutaj jest cała specyfikacja tego urządzenia. No a w pudełku, o, może tak to zrobimy. To, co jest najważniejsze, to jest projektor sam. O, przed chwileczką bez sensu zapakowałem, znaczy wcześniej odpakowałem, teraz zapakowałem, teraz znowu odpakuję. To jest jedna rzecz. No i tutaj są ważne rzeczy. Przede wszystkim Android T V, który jest od razu tutaj podłączony z takim, o, zresztą pokażę Wam tutaj na dole, widać, widać. Od razu mamy, proszę bardzo, Android T V podłączony, podłączonego boksa, więc to jest fajna rzecz. Jakby ktoś nie miał, tylko było gdzieś osobno zapakowane, no to tutaj pakujemy. Tutaj są gumki, które przytrzymują to urządzenie. To jest wiadoma rzecz. I tutaj jeszcze w tym pudełku mamy pudełko po pilocie. A pudełko po pilocie, dlatego że ja tego pilota oczywiście już używałem. Teraz tak, ważna informacja.
To jest to. Baterie. W środku ich nie ma. Trzeba się wybrać do sklepu i je sobie kupić, czyli musiałem zainwestować całe osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w cztery paluszki A A A. Fajny pilot ze skrótami do niektórych aplikacji streamingowych, ale nie do wszystkich. Tutaj mamy back, tutaj home, tutaj mamy Google Assistant, który doskonale działa. No, fajnie tutaj wszystko jest zrobione i za chwileczkę pokażę Wam też, jak w praktyce wygląda działanie tego pilota. A on jest ok. Moim zdaniem on jest naprawdę ok. Dalej w tym pudełku mamy instrukcję obsługi. Nie ma niestety w języku polskim, ale jest w języku angielskim, więc nie ma żadnego problemu. Angielski, niemiecki, włoski, francuski, hiszpański i J P. No to pewnie japoński. Ok. Tutaj jest szmateczka, którą możemy przetrzeć sobie obiektywy, czy tam obiektyw. I jeszcze coś, co musiałem już rozpakować i wyjąć i podłączyć, ale teraz mogę pokazać. Kabel i ładowarka, czy tam zasilacz, o, może nawet w ten sposób, zasilacz, no bo to musi być cały czas podłączone. No to tak wygląda zawartość tego pudełka. To niech poleci tam na bok. Na górze jeszcze tego pudełka było coś takiego. Quick Start, czyli skróty i szybkie jak gdyby pokazanie, jak to wszystko podłączyć. Mówiąc szczerze, ja skorzystałem z tego, a później już nie. Później już wszystko poszło bardzo fajnie i bardzo prosto, tak? Także oczywiście można tam do tej książki zajrzeć, ale bez tego też się obejdziecie. Tutaj jest na przykład pokazane, jak wygląda korekcja obrazu. Co jest fajne w tym um, urządzeniu, to to, że nawet jak położycie troszeczkę krzywo, że nie będziecie mieli równego podłoża, to i tak obraz będzie Wam się wyświetlał prosto. No to właśnie też pokazuje, że to jest urządzenie do zastosowań przenośnych, bo w domu, no to wiadomo, w domu będzie zawsze prosto, ale jak, nie wiem, pojedziecie gdzieś pod namiot, no wszystko jedno, gdzie będziecie chcieli sobie zrobić coś na świeżym powietrzu, no to tam nie zawsze musi być prosto, tak? Tutaj jest taka korekcja, która pozwoli Wam wyświetlać ten, wyświetlać ten obraz prosto. No i ta rączka, tak? Rączka, trzymamy to urządzenie tutaj z tyłu. Mamy wejście do zasilania, to wiadomo, jest U S B C, jest H D M I, jest dioda na podczerwień, no to pilot musi działać, no i jest wejście A U X do podłączenia głośników, ale głośniki tutaj są wbudowane i grają naprawdę przyzwoicie, tak, tak, nie będę ukrywał, oglądałem sobie jakieś recenzje jeszcze tego urządzenia i tam wszyscy mówili, że te głośniki nie są najlepsze.
Nie wiem, może tak. Dla mnie spokojnie <laughs> wystarczą. Dla mnie nie ma najmniejszego problemu. Może rzeczywiście na świeżym powietrzu, jak gdzieś będziecie, to może trzeba będzie podłączyć jakieś większe głośniki, ale w pomieszczeniach moim zdaniem bez żadnego problemu. Tutaj oprócz tego, że tam mamy tego pilota, no to też możemy sobie tutaj um, posługiwać tymi przyciskami, które są umieszczone na, y, na obudowie. To jest to. Tutaj dół już pokazywałem, tak jeszcze sprawdzam, tu nic, tu nic, tu nic. No i tutaj. Tutaj mamy wyświetlacz. To też się... O, to niby się trzyma, jak otworzyłem, to było wysunięte, więc trzeba było to wcisnąć. Tutaj jest ustalanie ostrości, jeżeli dobrze pamiętam. No, no i, i tyle w zasadzie. Jest to wszystko zbudowane fajnie. Ten plastik jest taki, no ja wiem, jest w porządku, tak? Jest w porządku. Nic tutaj jakoś specjalnie nie skrzypi, nie skrzeczy i wszystko sprawia dobre wrażenie. No to teraz zapraszam na taki krótki, e, krótką przejażdżkę po ustawieniach. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda, no i przede wszystkim jakiej jakości jest obraz. No to jeszcze może przejedziemy się po ustawieniach. Pilota pokazywałem, naprawdę przyjemnie, sympatycznie się nim posługuję, jak już sobie kupicie te baterie, paluszki. I co? I jedziemy z ustawieniami. Tutaj mamy ustawienia projekcji. No i wejdźmy sobie, zobaczmy tryb projekcji przedni dół, tylny dół i tylna góra. Zdecydowanie tak będzie najlepiej. Tutaj powiększymy i pomniejszymy obraz. Spróbujmy. O, tak sobie go pomniejszamy, tak sobie go powiększamy. Mamy już na stówkę. Tutaj są ustawienia ostrości, autofokus, kalibracja obrazu. Tutaj mamy ustawienia kalibracji. Dalej kolekcję rogów urządzenia, żeby nam się to wszystko ładnie mieściło w obrazie. Tutaj resetowanie korekcji trapezu, bo to wszystko może nam się dostosowywać do tego, jak my tam postawimy sobie ten wyświetlacz, ten projektor. To tak. Tutaj mamy inne ustawienia, czyli co? Wygaszacz ekranu pięć minut, wideo, proszę bardzo.
Przy okazji słyszycie, jak głośnik działa. Dobrze działa. W takim pomieszczeniu, ale też na świeżym powietrzu myślę, że powinno być ok. Limit czasu wygaszacza ekranu, ustawienia języka i przywracamy ustawienia fabryczne. I jeszcze możemy tutaj sobie wejść w informacje, model, wersja systemu i temperatura systemu, czyli wyświetlacza, czyli projektora.
Etui, dobra, udało się. No, to mamy takie etui. I ja mam notkę w genialnym kolorze. Strasznie mi się podoba ten taki różowy kolor.
To tak wygląda głośność. Nie nastawiam na maksa, bo mnie żona tam pogoniła, no ale naprawdę nie ma żadnego problemu.
Jest takie, że nie zachodzi,
No, tak wygląda oglądanie na przykład nudnych testów telefonów na YouTubie na tym projektorze.
mamy w pudełku, ale oczywiście to jest nie wszystko, bo mamy też kabelek i ładowarkę
Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Jak dla mnie naprawdę bardzo fajny projektor, prosty, dobrze działający, wyświetlający bardzo fajny obraz, no i bardzo jasny. Przede wszystkim to jest jego plus, także nie tylko w ciemnym pomieszczeniu, ale też gdzieś w jakimś tam półmroku spokojnie można sobie coś tutaj oglądać w komfortowych warunkach. Fajny jest też ten głośnik, który niektórzy krytykują, ale jak dla mnie naprawdę do oglądania filmów spokojnie wystarczy. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć!